W tym zadaniu mamy dokonać pewnego rodzaju uproszczenia i sprawdzić, która to odpowiedź będzie uproszczeniem tego podanego wyrażenia zapisane w postaci wartości trygonometrycznej. Nie będę przepisywał od razu tego przypadku, tylko zastanowimy się na samym początku, co tak naprawdę w takim zadaniu należałoby zrobić. I oczywiście, żebyśmy to jakoś ze sobą poredukowali, mamy wartość wspólną, która nam się pojawia w jednym i w drugim, i to jest sinus do sinus dwudziestu stopni, i tą wartość będę się starał po prostu wyprowadzić przed nawias. Jeśli wyprowadzę tą wartość sinusa dwadzieścia stopni przed nawias, to pierwsza wartość, przez co trzeba po prostu pomnożyć, żeby otrzymać sinus do potęgi trzeciej. No oczywiście trzeba pomnożyć to przez sinus do kwadratu dwudziestu stopni. I teraz to jest pierwsza wartość, dodać przepisuję. No i teraz przez co trzeba pomnożyć ten sinus do dwudziestu stopni, żeby otrzymać tą drugą wartość. No to oczywiście to będzie nic innego, tylko cosinus do kwadratu dwudziestu stopni. Teraz tak naprawdę to wyciągnięcie przed nawias ułatwiło nam ten sposób, bo zauważamy, że sinus do dwudziestu stopni po prostu, natomiast tutaj nic innego, tylko pojawia nam się w tym miejscu po prostu jedynka trygonometryczna i ta wartość cała, która nam się jest tutaj pojawiająca w nawiasie, będzie po prostu wynosiła nam jeden, czyli tak naprawdę to będzie wartość tego wyrażenia razy jeden, a jak pomnożymy to razy jeden, to nic się nam nie zmieni i po prostu wynikiem tego naszego będzie po prostu sinus dwudziestu stopni. W takich zadaniach naprawdę bardzo często pomaga sposób wyciągnięcia przed nawias. Na podstawie tej redukcji dokonujemy wtedy prawidłowej odpowiedzi.